Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesów. Dzisiaj dłuższy odcinek i chcemy zrobić wszystko. Już nie chcę dzisiaj nagrywać drugiego odcinka później, więc 9500, 8400. Także jestem w trakcie karczmy, ale ta karczma to już jest końcówka. Rękawice, punkty życia 6%, broń, no dobra, 7 za 3400. Nie chcę już później robić drugiego odcinka, więc postaramy się zrobić wszystko na dłuższym odcinku. 7817 milionów golda. To psychol, po prostu psychol. Odbieramy sobie kopalnię złota. Trzeba będzie jakoś policzyć, jak to zrobić, bo jeżeli ona daje 10 milionów na dobę, a mam 22 miliony, to jakoś trzeba by to było wymyśleć, żeby już może to trzymać i odebrać w piątek po północy, jak będzie weekend złota. Spróbować jej nie zapchać. Trzeba by to jakoś policzyć, czy ona i czy to dobrze pokazuje, przede wszystkim sprawdzić, bo to wygląda na 10 milionów na dobę, czyli powinniśmy już po prostu teraz kawałek środy i cały czwartek trzymać ją, żeby w piątek po północy ją odebrać. No nic, będziemy tutaj nadzorować tematy. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od plecaków, bo plecaki są naszą w tej chwili problemą największą. A pierścionek za 2, tu są bronie i to jest nasza problema, jak widzicie, największa, bo zapchani jesteśmy wszystkim, co fajne. I to jest problem, i to jest problem. Zapchani jesteśmy wszystkim, co fajne. Tu sobie jeszcze kupimy <laughs> nieśmierteleczkę za pieniążka, żeby mieć dalej wszystkie poty. No i tutaj są nakrycia głowy. No i tutaj nie bardzo z tymi nakryciami głowy ja już mogę współpracować. I nie bardzo bym też chciał, więc no jest problem, bo tutaj wszystkie z tych itemów to są itemy. No na szczęście musimy jeszcze przecipieć jeden dzień tak naprawdę, czwartek, bo w piątek po północy wiedzie wiedźma i znowu nas wyczyści, nie? Ale no zobaczcie, to wszystko po 2 miliony, to jest dramat. To wszystko po 2 miliony dramat, jak wychodzi nowy item, to jesteśmy w itemowym dnie i bagnie. No dobra, chodźmy. Mamy 45. komnatę, a i tak wiemy, że już wiemy, że się zapchamy, bo raczej pokonamy bossa 50, no ale gdybyśmy mieli nie pokonać,
Niczym Feniks.
to chodźmy. Mamy plaster i możemy uniknąć bitki. To uniknijmy bitki i dostaniemy z kubła nic. Mamy złotą komnatę, w której to po prostu idziemy dalej.
W takich sytuacjach warto działać w lewo czy w prawo.
Mamy ostatni klucz? Nie chcę. Chyba chcę przyjąć tą pułapkę na klatę. Tym bardziej, że się po tej pułapce wyleczę. No weźmy tutaj drzwi. Najgorsze co będzie, dobra, worek. To jakbyśmy dostali healing stąd, nie?
Następnymi.
Bo wyleczyliśmy się doskonale, ładnie, 15 milionów, spoko, że z kapem. No i zjedziemy sobie szmaciuchę 50, dostaniemy czapuchę. Dobra, szansa na... Jaką mamy runę w tej chwili? Plaster i bez epickich kufrów. Szansa na skuteczną ucieczkę 40% to jest bardzo dobra runa. Szansa na ucieczkę 40% więcej to jest bardzo dobra runa. Problem jest taki, że musimy tutaj coś zarządzić z plecakiem, czyli po prostu pozbyć się kilku itemów za 2 miliony. No nic nie poradzę, no trzeba kilka takich, chyba że są za 2,5 jakieś fajne kryształy, to można by było ewentualnie rozmontować taką brońkę, nie? Tak powiedzmy, dla zasady, nie? No jeszcze musimy coś wyrzucić, jeszcze jedne buty. No bo nie oszukujmy się, no to nie jest jakieś gigantyczne miejsce. Mam dwa miejsca tak naprawdę w plecaku wolne, więc to nie jest jakiś sztos.
Wygląda na to, że
No dobra, stoimy z życiem całkiem nieźle, kluczy nie mamy, więc jesteśmy trochę zmuszani do chodzenia tam, gdzie chodzimy.
na co jeszcze czekasz?
Czy... Dobra, ja teraz powinienem po prostu unikać, bo mam większe obrażenia od potworów, a nie się bić.
Magiczne miejsce przykuwa twoją uwagę.
Maćku, co ty wyczyniasz? <laughs> 12 milionów z workiem. Mamy szansę na ucieczkę, no to testujemy te ucieczki, nie?
To był fatalny błąd. Kiedyś.
Testujemy te ucieczki, bo nie mamy kluczy, więc testujemy ucieczki i liczymy na co?
Wielu żywych zasługuje na fuj.
Na złotą komnatę, czy na co? O, peć. No nie siadła ucieczka.
Jak nigdy dotąd czujesz miło
Znowu nie siadła ucieczka. I siadła ucieczka, dobrze.
Jeśli teraz zginie, nie jest jeszcze za późno, aby dać nogę.
I siadła ucieczka.
Mapa sukcesu jest dobry handel.
No jest klucznik, z którym niestety nie pohandlujemy. Szkoda, bo nawet ten plaster byłby może spoko. Pewnie bym go i tak nie kupił, mając tyle heltu. Bo jest to ryzyko, takie ryzyko, że jeden nie siądzie unik i cały plaster wam się marnuje, nie?
Tę grę od początku. Wydaje się solidny. Miejsce.
Bo nie mamy już zdrowia na to, żeby jeden unik ominąć. No dobra, ale na razie runa najgorsza nie jest.
Komnata może zacząć
Coś tam, oj, to jest dramat.
znaczy, gdy masz drzwi, każdy zamek ma swój.
To jest dramat, bo tutaj umieramy, nie? Tutaj umieramy. Tutaj po prostu umieramy, bo nas pułapka tyra, ale nie jest źle. Ale nie jest źle. 70, 65 komnata. Nie jest źle. Możemy sobie kliknąć dalej awkę.
Tu jesteś.
7 za 3 700, let's go. Nawet pominąć sobie możemy. 7. No i taką dwójkę za 900, niech ona sobie leci. W międzyczasie chodźmy tutaj, skróćmy tutaj tą misyjkę, zobaczmy, jak tutaj plecak wygląda. Jak widzicie, bardzo, bardzo podobnie i musimy zrobić taką samą reorganizację.
Cześć.
Kibel wrzucony, a czy ja tam kibel już wrzuciłem? Też, dobra. Kibel wrzucony, wiedźma chce buty.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Wiedźma chce buty. No dużo tu butów mam, w zasadzie same koszule. Przejdźmy przez reorganizację najpierw 2 miliony, 2 200, 2,5, 2,5. Sprawdzamy, bo gdyby przypadkiem gdzieś tam coś wsadziłem niepotrzebnego, to żeby podmienić. Tu mamy jedno miejsce wolne w plecaku, o którym zapomniłem. Nie mamy rękawic żadnych i to też nie jest dobre. 2 miliony, 2 miliony, <clears throat> no i więcej nie zmieścimy. I teraz co tutaj mamy na sobie? 2,5, 2, 2, 2. 1 200 000. O dobrze, to jest śmieciuch. Epic, 2,5, Epic, 2,5, 2 200, 2,5, 2, 2, 2. No i to jest śmieciuch, którego możemy sobie elegancko rozmontować, nie? Myślę, że możemy spróbować jeszcze poszukać jakiejś broni. 2 miliony 308 kryształu, 2,5 360 kryształu, 2,5 400 kryształu. Myślę, że sobie możemy te 400 kryształu jeszcze też wziąć. No i możemy iść też do legendarnego locha. Mamy trochę miejsca w plecaku.
Ten loch jest...
67. Tutaj nie mamy plastrów, z tego co pamiętam.
Wskazówka. Następnym razem
Mamy błogosławione pierścionki i błogosławione zwłoki. Błogosławione pierścionki i błogosławione zwłoki.
to komu decyduje o twoim losie. Oby nie
No i teraz tak, nie mam kluczy, więc kluczy nie stracę. No jedyne co mnie złego może spotkać, to jakaś klątwa, nie? No to spróbujmy, aha. Szansa na ucieczkę zmalała. No to niedobrze, bo no musimy przyjąć kolejną klątwę. Aha. No to teraz to już jest... Trafiło nam się kombo chaosu. Trafiło nam się kombo chaosu, kochani. Kombo chaosu nam się trafiło. Jesteśmy w totalnej dupie.
Możemy sobie pomóc.
W totalnej nieskończonej dupie problemów. W totalnej nieskończonej dupie problemów. Mamy kombo chaosu. Ani nie unikniemy, ani nie możemy się nie bić, więc no musimy przytulić większe obrażenia od potworów i liczyć, że znajdziemy te błogosławione beczki. No w końcu jakaś błogosławiona beczka. Problem z tym, że nie możemy unikać. Och, dobrze, że skrzynka. Paker! Paker 4! O ty panie, dobra.
Mechanizm wygląda boleśnie.
No i kurczę, pułapka, w którą musimy wejść. Tylko pułapki wywołują klątwy, tak? Ta. Jeżeli mi się odnowi. Wiecie co? Chodźmy tędy. Chodźmy tędy, nie bierzmy tej skrzynki.
Po pomieszczeniu niesie się...
Chodźmy tędy, nie bierzmy tej skrzynki. To jest spoko. Szkoda, że paker mi się marnuje.
Słyszysz stłumiony dźwięk, jakby coś ciężkiego uderzyło głową.
Podnoszę go, bo jak wstanie, to ja go pakerem, nie? Ciach. No i boss. Boss ma zwiększone obrażenia.
Który ma pewność.
O Boże. Żyjemy, dobra. Ojeju. Po śmierci korzyści plaster. Szansa na odblokowane drzwi.
Czy ja tu się będę bawił w jakieś plastry? Nie, szansa na odblokowane drzwi. Let's go, baby, let's go. <laughs> Na plaster troszkę późno, to znaczy może się okazać, że nie późno, ale no nie wiem. Idźmy w RNG. Idźmy w RNG. Szansa na otwarte drzwi. A my mamy jeszcze klucze do drzwi, więc dopóki są drzwi, to jest w porządku, muszę tu.
Handlarz grzybów.
No nie no.
Ten potwór wydaje się samotny. Zapoznaj.
I zmarnowaliśmy 3 otwarte drzwi. No nie lubię, to jest tak czasem takie siądzie gówno RNG, że was po prostu wydymie. I to jest właśnie taki przypadek, że siądzie takie RNG, które was po prostu wydymie. Dostałem fajny bufik na otwieranie kluczy, na otwieranie drzwi bez klucza i w zasadzie go zmarnowałem, nie? Packer bardzo fajny, dwie walki z 4 zmarnowane, więc no... No tak... Zaczęło się tragicznie, tak to nazwijmy, bo było tragicznie. O, umaga się zaczęło tragicznie, bo od razu podwójne kombo na mordę. Jakoś wybrnęliśmy z tego. Sytuacja się odwróciła na pozytyw, bo dostaliśmy jakieś pozytywne buffy. Ale niestety odwróciła się od razu negatywnie na RNG. I to dość bardzo negatywnie. I to dość bardzo negatywnie, dobra. Ja sobie tu będę poklepywał te ataki, no i jedziemy dalej z odcinkiem, nie? Jedziemy dalej z odcinkiem. Mamy na szczęście parę miejsc w plecaku, więc chodźmy tutaj na koło, kryształ, jakiś złom. Ten złom trzeba będzie sprawdzić. Trzy grzybki, trzy grzybki, dobrze, dobrze. Grzybki są zawsze spoko. Pieniądz również byłby spoko. No ale trzy grzybki i trzy grzybki. Bardzo dużo grzybów. Co to za złom? No idealny złom, żeby go sobie po prostu może jutro wrzucić do kibla i rozmontować. Chociaż my mamy takie problemy z plecakiem, że nie wiem, <clears throat> czy ja go chcę trzymać. Po prostu go rozmontujmy i tyle. I się nie zajmujmy tutaj już tym przedmiotem. Dobra, czyli kibel mamy zrobiony, to mamy zrobione, idziemy dalej. Klepsydra. Dziękuję, 25 klepsydr. Pieniądze nie, kryształ.
Może następnym razem się
Chciwość mnie zgubiła.
Może następnym razem się uda.
Chciwy Maciej się zgubił. Oj, oj, oj.
Razem się uda. Brawo.
5 klepsydr, 2000 klepsydr mam na druidzie, Boże.
Następnym razem się uda.
O Boże, ile klepsydr. I to free to play wszystko zbierane, ciułane. To jest niezłe.
Może
Ani jedna nie rolowana w gabinecie. Wszystko pozbierane, wyciułane, wykradzione. Dobra, nic tu więcej nie ma. Tej czapki nie będziemy sprzedawać. To teraz co musimy zrobić? Zobaczyć pocztuchę. 3-0 w petach jak na razie. 3-0 w petach jak na razie. Wygrała woda.
Woda na ogień jak wygrywa, to nie jest jakaś niespodzianka. Dokładnie, Hydrowir prawie w ogóle życia nie stracił. Merok na ogień to też powinno być zazwyczaj zwycięstwo. To też powinno być zazwyczaj. Generalnie powinienem 4 zwycięstwa mieć na ogień, a nie 3. Bo jedynie ta moja ziemia kuleje, reszta powinna sobie z ogniem poradzić. Nie rozumiem, no, bo przegrałem mirror ogień na ogień, okej. Przegrałem mirror ogień na ogień i ma to sens, bo 50-50 po prostu przegrałem, tak? Ma to sens, przegrałem mirror na ogień. Dobra, dokończmy sobie tą awkę. W międzyczasie jeszcze puśćmy awkę u Magiera. Niech ona sobie tam dolatuje, bo tutaj jeszcze się drugi pasek nie skończył, nie? Dokończmy sobie tutaj awkę. <clears throat> Tak na szybko. Mamy 2000 klepsydr, to możemy sobie pozwolić. Także dzisiaj chciałem jeden odcinek. Legendarne lochy, czy będą jeszcze? Nie wiem, czy będzie mi się chciało po północy nagrywać, czy dopiero rano nagram, jak nazbieram dużo zdrowia. Niby jest ten plaster u druida, ale tak jak mówię, on nie ma kluczy, nie ma szczęścia, ani miłości, więc wchodzenie na 20% z plastrem jest risky, szczególnie, że on ma tam te uniki oszukane, więc to może siąść, a może nie siąść. No i fajna misja, 2,5 minutki, 4300 expa i 11 grzybek. Ciołem ciamajdo, ciołem, ciołem. Dzień dobry, czyści ciołem. Siódemka jakaś by mi się przydała. No musimy tą siódemkę wziąć na golda, bo ustawia nam się dwójka. No i oddało nam dwójką za 5 milionów. Chociaż czekajcie. Dobra, okej. Myślałem, że tam jest 4 miliony i na przykład, nie wiem, kilkanaście milionów golda, ale nie było. I dostaliśmy jeszcze brońkę, którą sobie odkładamy i jesteśmy po karczmuszce, więc idziemy teraz gdzie? Drużyno Rogala. Drużyno Rogala przebieramy się i idziemy na peta. Ośmiogłowej hydry nie zbijemy, ale sobie walniemy 30 milionów i chodźmy na pety. Za 21 godzin kończy mi się no wiecie, co mi się kończy, gryf. A to znaczy, że musimy po północy awkę przeklikać. W ogniu co miał być? Ponik ognik, dobra. A we wodzie ponik rybka. <laughs> Ponik rybka. Przecież tutaj pingwin szatan miał być, no ale pingwin szatan już nie będzie szatanem, bo już ma staty 2700. Kroks, a pingwin może być pingwin szatan, o! Możemy sobie zacząć robić też później pingwina szatana.
Bo tutaj są uwagi od widzów i od wspierających. Czemu nie pingwin szatan? No ładnie. A, to jest drugi pasek jeszcze, dobrze. Już się chciałem zezłościć, że mnie okradli <clears throat> z tej... Że mnie okradli z misji, nie? Takie długie możemy sobie skrócić, nie? Bo i tak zaraz będziemy tu skracać tę misję. Krótka niech idzie, a my idziemy do druida. Dobra. Zaraz i tak będziemy wszystkie tam skracać, bo jak druida skończymy wszystko robić, to będziemy maga chcieli kończyć wszystko robić. Także chciałbym, żeby mi zostały po prostu same ataki do zrobienia. Chcę je szybko zrobić i może spróbować... Boże, jęzognik mnie zgwałcił. I może spróbować dokręcić trochę Lucky Coinsów, bo znowu na 2 dni limit. Przydałoby się ze 2 dni jeszcze znowu zapasy porobić. No trzeba codziennie po te 200 jakoś dokręcać, ale dramat, bo nie zawsze jest jak. Ponik ognik nakarmiony, tutaj nakarmiony pecior. I co my jako... Boże, co ja karmię? Głupi jesteś jak but. <laughs> Co za głupi debil. <laughs> Co za głupi debil. Jezus Maria, jak można być takim debilem ograniczonym umysłowo. Spuść komuś manto zostało nam. I tutaj mamy 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800 i 3900 nas jeszcze nie stać. Ale reseta nie robimy, bo jest 4, no bo to jeszcze nawet do 5% daleko, więc resetów dzisiaj nie będzie. No dobra, co nam zostało? Nic, spuszczenie mantów na przeciwników, czyli idziemy do maga. Siema magu, co nam zostało u ciebie? Na przykład znajdź bohatera w podziemiu. Czemu nie? Czemu nie? Możemy znaleźć. Także legendarne lożki tak se. Druid się trochę zbliżył do maga dzisiaj, po raz kolejny, więc no jestem ciekaw. Dwa rany powinniśmy zrobić na obydwu kontach. Czy trzy? Trudno powiedzieć. Wrzuć przedmiot do magicznego kociołka, to jest problematyczne. To może okazać się problematyczną misją dla nas. Wrzuć
Razem się
do kociołka. Ale wiecie już, jak my rozwiązujemy takie problemy, nie? Wy już wiecie, jakie Maciej ma tłumaczenie. Kto ogląda często odcinki, a nie 1 na 30, to zna wszystkie triczki i wszystkie wyjaśnienia, dlaczego jakieś rzeczy robimy, a dlaczego jakichś rzeczy nie robimy. Doskonale wszystko wtedy wiecie, nie? Jak my sobie możemy poradzić z takimi plakatami.
Może następnym razem.
Jeżeli już los nam nie sprzyja, ojej, nie odznaczyłem drugiej klepsydry, bez znaczenia. Jeżeli los już nam nie sprzyja, to jak możemy sobie poradzić z tym tematem? Weźmy sobie tą dychę za 3300. Wszystkie misje były tragiczne, ale to nam daje level.
Tego gadania.
7 za 300, możemy sobie skrócić.
Napięcie w cięciwie.
7 za 2, Boże dramat, dwójka za 900.
Możesz mi pomóc?
10 za 5 niech będzie, bo to nas zbliża do końca awki. No weźmy ten naszyjnik.
Weźmy ten naszyjnik. 2 za 1 200 000.
Czego chcesz?
Jak nas kuszą tymi misjami na złoto, słuchajcie. Dramat, co? Jeju, dramaty. Misje dramaty, kolejne misje dramaty. Czego tyle tych dwójek muszę skracać? Halo policja, halo policja. Dlaczego zużywasz moje klepsydry na takie krótkie misje? Głupia gro. A teraz jak dojdę do szukania 2,5 minutówki, to dowali mi same dziesiątki na mordę, nie? Bo to taka typowa gra. I teraz rzucam dychę i teraz dostaję 40 na pysk. No jest. Maciej zna tą grę, był blisko, nie? Jedna ostatnia misja 7,5, nie? To było pewne. No i oczywiście nie dostajemy, no tu na golda musimy wziąć te 9 milionów golda. Nie jest źle, mogło być gorzej, mogło być gorzej. Maciej zna tą grę, jak wie, że nagle w kluczowym momencie, kiedy będzie potrzebował odwrotnej czynności, dostanie na mordę 30, nie? I incoming 30. No nie, jeszcze jest dwójka. To teraz incoming 3 siódemki. No, to Maciej zna tą grę. Maciej zna tą grę na wylot, kochani. Na wylot, na wylot i na rozstrzelot. Na wylot i na rozstrzelot. 2810, 2410, 4605. 2 miliony expa czy 5 milionów złota? 2 miliony expa i truskawka.
Masz dość na dziś.
Jak Maciej zna tą grę, Maciej wie, co w niej piszczy. Maciej wie, co w niej piszczy. Dobra, możemy sobie tutaj tam warty ponastawiać, nawet na 10 godzin. To gruba warty na 10 godzin. Let's go. No i chodźmy tutaj dalej. Jeśli chodzi o gildię, to pupila gildyjnego, ośmiogłowa hydra, nawet coś zbiliśmy. Tutaj 4-0 w petach. <laughs> Zapisałem obronę, bo jak wszedłem w pocztę, żeby zapisać zwycięstwo. No i tutaj nam siadł ogień na ogień mirror, nie? Siadł nam ogień na ogień mirror. I zobaczyłem, nie, <laughs> że sam się jeszcze nadział światłem. No biedny ten druid po raz drugi. No jak nie my jego lejemy non stop, to się sam nadzieje i przegra, no. No biedny ten druid po raz drugi. Jęzogniks go zgwałcił. <laughs> Pół jęzogniksa zostało, jeszcze rozpir. No biedny chłop. I następny biedny chłop. No ten też nie ma szczęścia. Ten też nie ma szczęścia. Biedny, biedny chłopiec. No biedny chłopiec. Biedny. Także dzisiaj dzień lania metro. Dzień lania metro to dzień udany, to dzień spełniony, to dzień z sukcesami. Dzień lania metro to dzień udany, tak. Od razu nawet gówniane RNG w legendarnym lochu nie psuje humoru, kiedy jest dzień lania metro w petach. <laughs> Także dzisiaj 4-0, jeszcze jakieś obrony powygrywaliśmy, to też jest fajne. Zobaczcie, tu obrona wygrana z Darkstara, tu obrona wygrana, tu obrona wygrana. No patrzcie, ile my żeśmy dzisiaj 4-0 i za 4 obrony wygrane. To my jesteśmy... O kurcze! O kurcze! Ale my jesteśmy zakole bojowe. Ale my jesteśmy zakole bojowe. O cię panie, top 5 w petach. To jest zakole bojowe, moi drodzy. To jest zakole bojowe. Tu nie ma dyskusji. Nie ma dwóch zdań, dobra, ataki. Ataki, trzeba szybko te 10 ataków zrobić i iść na Noxa. Bo tu nie ma żartów. Bo tu nie ma żartów. Dobra. Bo druidowi zostały już tylko 3 ataki. Co zostało magowi? Magowi to jeszcze dużo zostało. Plakat, ataki, koło. Złodzieja zrobiłeś, tak? Tak. No to chodźmy na koło. Zobaczmy, co dostaniemy. Są grzybki, jest dobrze. Czapka. Czy czapka nie jest do sprzedania? Nie, to nie ten serwer. Co to za czapka? Aha, taka sobie ładna czapka, żeby ją sobie tutaj wrzucić. Dobra. 15 milionów, o. Spoko. I 3 grzybki, bardzo dobrze. I znowu czapka. I tym razem czapka się nadaje tu tylko. I 15 milionów i 3 grzybki. No to ładnie, ładnie, ładnie. Czyli pocztę pokazałem, tak? Pocztę pokazałem. Tak jest. Czyli idziemy na pety. Tutaj Don Jinjong. I Kulkon równolegle. Tutaj ponik, ponik. Ej, no ponik mówię, dobra. Tutaj krapier, to tutaj krapier, a nie tam. Ty macie, jesteś baranem, imbecylem. Tutaj ponik, ognik. On tutaj spuchnie, bo dużo truskawek widzę. Wleci mu w weekend i złota rybka, która już jest ponad 100. No i zobaczmy, czy będzie 5-0. Zobaczmy. Szanse są, bo mamy mocną ziemię. W sensie jest dobry pet. 19, 20, 15 jest słaby. No ale zakładając, że 15 nie będzie walczył, Szczerbun z Rokitkiem, no jesteśmy pół peta w plecy i to nie jest dobre. Musi tutaj Szczerbun coś wyprowadzić sytuację, żebyśmy byli mniej niż pół peta w plecy, bo zaraz będziemy całego peta w plecy. No nie wygląda to dobrze, bo Rokitek może tego klocka nam zlać. Pół klocka nam zlał. No teraz to jest na maga, to aby mag nie miał krytyków i będzie dobrze. No świetnie. Jeszcze zlał pół tyrka, dobra, o czym my tu rozmawiamy? GG well played, fucking shit z takim RNG. Dobra, mamy ten plakat do zrobienia i ten plakat mówi buty, ten plakat mówi buty, a my mamy cały plecak butów. No dobra, pierwsza rzecz to sprawdzenie, czy tu są buty. No, są buty, nie ma butów. Druga rzecz, no to posiłkowanie się tutaj, tak? No nie ma opcji, ten Epic nie jest najdroższy. Czy to nie jest Epic, który chciałem założyć? Plus 86. Może i chciałem.
Może i chciałem nawet założyć te buty, pomimo że tracą runę. Czy nie chciałem, czy nie chciałem. Czy nie chciałem? No w ogóle butów nigdzie tutaj nie mam żadnych. Żadnych. Żadne buty tu nie wchodzą w grę. Z wieszaka premii do złota nie zdejmę. No nic, musimy te buty pożegnać. Dla mnie to jest ważniejsze oto 12 milionów expa niż jakiś but, nie? Niż jakiś but. No bo już to wam tłumaczyłem, nie? Na czym polega ta idea. Idea polega na tym, że ja te epiki trzymam po to, że jak wyskoczy plakat, wrzuć epika do toalety, to żeby je mieć, nie? Zatem jeżeli ja trzymam epika, żeby zrobić plakat, to dlaczego miałbym nie wykorzystać tego samego epika, żeby zrobić inny plakat, nie? A przy okazji odzyskać 5 milionów, tak? Więc no, czasem po prostu kupujemy tutaj jakiś item jak jest i wtedy wydajemy powiedzmy te 10 milionów, o takiego 9900, 10 milionów wydajemy, z czego wrzucamy z powrotem do kibla, odzyskujemy 5, bo idea jest taka, że jak kupujecie item w zbrojowni, to po kupnie on ma 25% wartości finansowej, czyli do wiedźmy sprzedajecie razy 2, czyli za 50%, czyli połowę ceny tracicie, połowę odzyskujecie, nie? Czyli gdyby tu były buty za 10 milionów, to bym je kupił, bo summa summarum by mnie to kosztowało 5 baniek, nie? No i czasem te 5 baniek wydajemy, żeby zrobić plakat, a czasem dostajemy te 4 czy 5 baniek, wrzucając do kibla rzecz, która nie była, do kotła rzecz, która nie była planowana, żeby ją tam wrzucić. No takie są te życia, plany smutne. Tu jeszcze możemy wejść tutaj, bo tutaj jeszcze nie, na pewno nie klikliśmy dokładnie. O, tu nawet nie mogę ten. Tu jeszcze mniej kupiłem niż tam. No to niedobrze. No dobra, moi kochani, to tyle. Dzięki wam serdeczne. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!